Hej wszystkim! Witam Was na filmie, którego już dawno na moim kanale nie było i uwaga, skończyłam kolejny szkicownik. Mimo tego, że było to dosyć długo, bo sporo lat w nim rysowałam z przerwami, bo <laughs> również dokończyłam w międzyczasie inny, który dodawałam chyba w styczniu 2021 roku. No to co, wreszcie udało mi się go zakończyć i mogę go odłożyć na półkę ze skończonymi szkicownikami. Jest to jeden z moich ulubionych, czyli Bristol z SMLT w takim kwadratowym wydaniu. Jeden już skończyłam i pokazywałam Wam przegląd jakoś, nie wiem kiedy to było, ale chyba dosyć dawno. No a teraz mamy kolejny. A w ogóle w tamtym filmie to chyba były dwa. Kurczę, ja już w ogóle nie pamiętam, co ja pokazywałam, ale wydaje mi się, że dwa. Tylko ten drugi był w innym formacie. Jeżeli chcecie wiedzieć na bieżąco, jakie rysunki tworzę, to zapraszam Was do zaobserwowania mnie na Instagramie albo na TikToku, bo tam będziecie mogli też zobaczyć takie, których nie publikowałam właśnie tutaj na YouTubie, a znajdują się na przykład w tym dzisiejszym szkicowniku. No dobra, ja przestaję gadać, bo myślę, że i tak spędzimy chwilkę na przeglądaniu tych prac, także zapraszam Was do biurka. Dobra, szkicownik wygląda tak. Jest w bardzo twardej oprawie. Możecie zobaczyć. Tutaj jest szyty po boku i z tyłu również ma taką samą oprawę jak z przodu. Ma 185 gramów, więc dla mnie jest naprawdę spoko i jest to Bristol. Jak możecie zobaczyć tutaj, producent zapewnił nam edycję limitowaną, bo były to pierwsze sztuki tego typu formatu właśnie kwadratowego, zanim jeszcze wprowadzili kolejne. I następny, czyli taki, który jest w ogóle w sprzedaży, nielimitowany, wygląda tak, więc jest to delikatnie mniejszy format, ale powiem Wam, że ten naprawdę mi odpowiadał, był idealny. Natomiast tego jeszcze nie używałam, jest on w zapasie u mnie, ale myślę, że jako kolejny na pewno pójdzie w ruch, bo ja uwielbiam ten papier i serdecznie Wam go polecam do kredek, markerów, ołówków. No generalnie sprawdza się bardzo fajnie. Czyli tak, mamy jeszcze taki format. Jakiś czas temu wypuścili też takie małe, miniaturowe szkicowniki i takie chyba będą fajne w podróż, do kieszeni. No w sumie do kieszeni naprawdę idealne. Dobra, więc te mam w zapasie jeszcze. No i to jest w ogóle mój drugi szkicownik z SMLT Bristol Sketch Album, bo jeden już Wam pokazywałam, tutaj macie link, a ja tak gadam i gadam, więc może zacznijmy pokazywanie. Dobra, to już otwieram. No i co? Na pierwszy rzut idzie rysunek z filmu. To zobaczcie, który tutaj jest rok. <laughs> 2019, więc ten szkicownik prowadzę od 3 lat. Szkoda, że właśnie nie napisałam żadnej tutaj daty, bo ja przeważnie daty piszę na tych pierwszych stronach, żeby zobaczyć od kiedy do kiedy. No a tutaj mamy tylko właśnie tę. W sumie to jednak można to sprawdzić i zobaczyć, kiedy był dodawany film o atomówkach, bo tutaj mamy sam narysowaną właśnie w moim stylu. Bardzo mi się to podoba. W sumie robiłam to markerami i kredkami.
Kolejna to Alex, również markerami i kredkami. Wszystkie te trzy portrety, które teraz Wam pokażę, możecie zobaczyć w filmie z atomówkami. I trzecia Clover, właśnie taka trochę bardziej delikatna i również tą samą techniką robiona. No dobra, więc nie będę tutaj się za bardzo rozwodzić, przechodzimy dalej. Kolejny rysunek z filmu, w ogóle do niego mam taki sentyment, bo tak podoba mi się połączenie kolorystyczne. No nie no, powiem Wam, że jest naprawdę fajnie to wygląda, szczególnie te oczy właśnie z takim delikatnym odbłyskiem na włosach. No i również jest to rysunek z 2019, więc 3 lata temu. Dobra, ja jeszcze tu na chwilę z przyszłości, bo chyba powiedziałam Wam, że to są atomówki, a to są przecież odlotowe agentki. Ja w ogóle nagrywam to rano, więc jeszcze <laughs> chyba śpię i nie ogarnęłam, bo kolejne to są atomówki. No, czyli tam to były odlotowe agentki, a tutaj mamy atomówki. No, dlaczego mnie jeszcze nie wyprowadziliście z błędu? Okej, tutaj kolejne w moim stylu atomówki, czyli brawurka i robione również chyba markerami i troszeczkę kredkami. Później mamy bajkę. No i właśnie mi się rozładował akumulator, musiałam go wymienić, <laughs> więc to jest właśnie znak tego, że jednak było chyba coś nie tak i powinnam <laughs> przestać. No dobra, wracając, tutaj jest ta bajka i nie wierzę, że wcześniej to powiedziałam. I kolejna to brawurka. Również wszystko jest robione markerami i kredkami. W ogóle w tym szkicowniku mam dosyć dużo chyba rzeczy z Instagrama, tak mi się coś wydaje. O, właśnie, no jest taki portret, który robiłam chyba neon markerami, znaczy z dodatkiem neon markerów, kiedy je kupiłam, bo tak bardzo spodobały mi się te odcienie, ale kiedy patrzę już na ten portret, to nie do końca on mi jakoś siada, bo coś jest nie tak z twarzą, chociaż jest taka charakterystyczna, zadziorna, coś tutaj się dzieje, także nie jest źle, ale też coś wprowadza u mnie jakiś taki mały niepokój. Widzę też, że obrys robiłam brązowym cienkopisem, więc to dodało takiej niemocnej zadziorności, więc troszeczkę złagodziło. No dobra, to lecimy dalej i tutaj jest rysunek na pewno, który był na Instagramie, robiony ołówkiem, zbliżenie na usta, również 2019 rok jeszcze. No, ten mi się naprawdę podoba. Wykorzystywałam tutaj oczywiście taśmę washi dookoła, żeby obkleić sobie brzegi, aby były ładne, ostre, równe. Kolejny to portret Viki Gabor i to było na pewno wtedy, kiedy wygrała Eurowizję, więc sobie ją narysowałam. I moim zdaniem też nie wygląda najgorzej. W ogóle bardzo lubię rysować jakieś realistyczne rzeczy właśnie w tym szkicowniku ołówkiem, bo jest to dosyć mały format i też nie jest zbyt mały, żeby uzyskać jakiekolwiek szczegóły. Tutaj aż poszalałam jeszcze właśnie z tłem i tak to wygląda. Dodawałam na pewno na Instagrama, więc jeśli nie widzieliście, no to zapraszam Was do obserwowania, bo tam właśnie na bieżąco możecie zobaczyć jakieś moje rysunki, chociaż w tym szkicowniku są również i niepublikowane, więc tutaj możecie zobaczyć jednak wszystko.
O, ten robiłam, wydaje mi się, że na filmie i bardzo mi się podoba. Tylko robiłam go jakimiś takimi tańszymi kredkami, z tego co pamiętam. Myślę, że mogłabym zostawić Wam tutaj link, jeżeli nie zapomnę i jeżeli znajdę ten film, gdzie to było taki świąteczny, więc zbliżamy się do końcówki 2019 roku. Biorąc pod uwagę to, że był wykonany właśnie takimi tańszymi kredkami, które nie do końca dobrze ze mną współpracowały. No, ale takie coś, nie no, moim zdaniem spoko. <laughs> Zupełne przeciwieństwo tego, co mieliśmy wcześniej. Ten rysunek totalnie mi nie wyszedł. Chciałam go dodać na Instagram, ale po tym, jak to wszystko wyglądało już na koniec, stwierdziłam, że o nie, to się w ogóle, w ogóle nie nadaje. A miał być właśnie świąteczny rysunek z wyobraźni, tutaj z tyłu bombeczki, pingwin, bałwan, ciastek. No, jest klimat. Oczywiście, że jest, ale czy to wygląda dobrze? No już tutaj niekoniecznie. W ogóle jakoś tak za mało cieni pododawałam, wszystko wygląda dosyć płasko. Teraz bym to zdecydowanie inaczej zrobiła. A ja lubię draw this again, czyli rysowanie ponowne tych samych rysunków po latach, ale no jeszcze to nie jest ten czas, żeby tutaj świąteczne <laughs> rzeczy przemycać. Dobra, dalej. O, ten rysunek Wersow, on nie do końca mi właśnie wyszedł, bo coś jest nie tak z twarzą, jakoś tak przedobrzyłam wszystko i mimo tego, że może wydaje się podobna, kurtka mi się w miarę podoba, to właśnie coś jest nie tak z twarzą. Robiłam to markerami i kredkami, dosyć dużo tych kredek tutaj pododawałam i może właśnie to dlatego, bo na twarzy widzę, że wszędzie są kredki, a mogłam tylko i jedynie dodać je na jakieś cienie. A no i fajnie moim zdaniem wyszła mi ta dłoń, więc tutaj jest spoko, ale ogólnie go podsumowując, coś jest jednak nie do końca tak. Chciałam zrobić swój autoportret, coś mi nie wyszło i dlatego <laughs> wzięłam z drugiej strony rysunek markerami, zrobiłam tak, no bo chciałam to jednak jakoś zakryć, więc może przejdźmy dalej do tego rysunku z tłustego czwartku. I ten robiłam, wydaje mi się, że właśnie na filmie. Tutaj mamy już 2020 rok, no bo chyba to jest wtedy luty, jak wypada tłusty czwartek, tak mi się wydaje. No i mamy tutaj lizaka, żelkę, drugiego lizaka i donata. Moim zdaniem fajna taka rozkładówka, dobrze wygląda i no, dobrze, że tutaj mi się nie udał rysunek, więc mogłam sobie poszaleć po dwóch stronach markerami. Ok, widzę, że chyba jesteśmy jakoś w połowie tego szkicownika. Nie ma tutaj zbyt dużo stron, ale to też dobrze, bo wtedy szkicownik jakoś lepiej mi się zapełnia. Następny rysunek chyba też był z Instagrama, znaczy na Instagrama rysowany, albo go nie dodawałam, nie wiem. Moim zdaniem trochę za nisko jest ta Tutaj ten obszar i wydaje mi się, że możliwe, że w programie go trochę podwyższałam, żeby dodać na Instagram, aby to jakoś wyglądało, bo chyba takiego bym nie dodawała. Właśnie fajna jest opcja, że można sobie przenieść to jeszcze w programie i dopracować. No robiony po prostu markerami, nic tutaj więcej nie dodawałam. Widzę też, że jest sepia jako cienkopis, no i tutaj czarny w oczach, żeby jakoś się one wyróżniały. Następny realistyczny rysunek deserku, bardzo takie lubię robić, w ogóle dawno chyba nie rysowałam, a podoba mi się w ogóle ta borówka, jak tak na nią patrzę. Generalnie nie jest najlepszy, bo też nie ma zbyt dużo cieniowania, jak tu widzę, dosyć płasko wygląda, chociaż no nie wiem, jak tak przymknę oczy, to jest spoko. No i teraz trochę mi się jeść chce, bo jestem <laughs> przed śniadaniem. No i kolejny rysunek ołówkiem. Tutaj mamy oczko i w ogóle pytacie mnie też, jak zabezpieczam takie prace w szkicowniku, żeby one nie przechodziły na tą stronę, żeby się nie rozmazywały. No i tutaj <laughs> widzę jakiś brud dookoła. Po prostu używam fiksatywy i tą fiksatywę mam w sumie tutaj przy sobie. Jest ona z Winsor & Newton, ona mi bardzo fajnie służy. Miałam jeszcze Sennelier, ale ją odłożyłam, bo robiła mi plamki, a właśnie trzeba tak przytrzymać ze 30 cm z dala od rysunku, spsikać, no i pozostawić do wyschnięcia i powinno tam zadziałać się później właśnie nie rozmazywać. Więc polecam Wam takie rysunki spsikiwać fiksatywą. Nie robię chyba tego przy innych, jeżeli na przykład użyję pasteli suchych, no to wtedy tak, czyli pastele, ołówki, ale do kredek ani do markerów tego nie używam, bo one po prostu mi się nie rozmazują tak na co dzień. O, kolejny rysunek 2021, a tutaj mamy też już 21. No dobra, czyli ogromny skok. Chyba tutaj nie chciało mi się używać tego, pewnie miałam jakiś inny szkicownik w użytku. I mamy rysunek, który robiłam dla BookBeat, inspirowany książką, o której Wam opowiadałam w jednym z filmów. No i taki po prostu z wyobraźni, robiony markerami na bazie alkoholu i dodałam delikatnie kredki, ale nie za dużo. No, ja bardzo lubię rysować oczy i mamy już kolejne tworzone ołówkiem. No nic nadzwyczajnego, na pewno dodawałam to na Instagram. O, jeden chyba z takich troszkę świeższych rysunków, bo ten był dodawany jakoś, nie wiem, w tamtym miesiącu, kiedy to było, w sierpniu, ale jest to The Weeknd. No i tutaj troszeczkę się nadziubałam, ale moim zdaniem fajnie się to rysowało, bo jest tutaj duży kontrast na tym zdjęciu. Podobało mi się to, jak są pokazane te włosy, tutaj zarost i no jest po prostu czerń, więc musiałam ją jakoś wydobyć. Dookoła przykleiłam taśmę washi, żeby były właśnie krawędzie. No i tak wygląda ten rysunek. Moim zdaniem wyszedł mi nawet podobny, więc jest fajnie. Jeżeli rysuję ołówkiem, no to już nie muszę się aż tak martwić o dobre rozmieszczenie kolorów, tylko po prostu sobie rysuję różnymi grubościami.
O, tutaj mam, <laughs> jak możecie zobaczyć, wyrwałam sobie stronę, bo mi coś tam nie odpowiadało, więc pierwsza, jedyna strona, nawet w sumie chyba dwie, bo tutaj były tak, zostały wyrwane, no ale trudno. <laughs> Więcej z tego nie wyrywałam. Raczej staram się zostawiać szkicownik tak jak jest i moje nieudane rzeczy po prostu zostawiać i później Wam pokazywać. No dobra, mamy tutaj szkic dziewczyny, którą znalazłam na Pinterestie. Robiłam go ołówkiem i troszkę kredki dookoła dodałam i wydaje mi się nawet, że to były te nowe kredki, które Wam pokazywałam na początku miesiąca, czyli Chromaflow z firmy Derwent. Kredkę dodałam również tutaj na strój, czy tam na bluzkę, a zrobiłam to właśnie w takim stylu szkicowym, niedopracowanym, żeby było widać kreski i jakąś tam małą dynamikę. No, to lecimy dalej. O, ten rysunek pokazywałam Wam na Instagramie, dodawałam go jako taki szkic, taki szybki rysunek. Jest on z wyobraźni, nie dorabiałam żadnego tułowia, szyi ani nic, tylko skupiłam się właśnie na głowie i robiłam to markerami i dodałam trochę kredek. Do tego właśnie bardzo lubię robić obrysy kredkami, bo to wygląda dosyć delikatnie i też fajnie pasuje mi do markerów. Więc polecam Wam wziąć kredkę w trochę ciemniejszym odcieniu niż ten, który jest bazowy, czyli na przykład mamy tutaj włosy w kolorze takim fioletowym, a tutaj jest obrys ciemniejszym fioletem. Tutaj mamy taki cielisty odcień i wzięłam sobie brązową kredkę do obrysowania. No i tutaj jest jeszcze czarna, żeby też wydobyć te oczka. I jeszcze ciekawostka, jak tu już jestem, to powiem Wam, że chciałam użyć tego markera Copic i trochę się zdziwiłam, kiedy go otworzyłam, bo popatrzcie, jak on wygląda. On mi cały w ogóle wysechł i zrobił się sztywny. Czajcie? Pierwszy raz mi się coś takiego z Copikiem stało. Dajcie mi znać, czy komuś z Was coś takiego się stało. Jeszcze taki piękny kolor. Chciałam właśnie nim pokolorować te włosy, no ale wtedy wybrałam już ciemniejszy. To jest dziwne. Copic mi umarł. Pierwszy raz coś się takiego stało, a nie był otwarty, wiecie? On był cały czas zamknięty. Dobra, przechodzimy dalej, bo jednak trochę się zagadałam. Tutaj mamy nic szczególnego, dwa jakieś takie małe szkice oczu robione kredkami Polychromos. Tutaj mamy fioletową, tutaj taką miętową. No cóż, tak do poćwiczenia po prostu. <laughs> Rybka. Czy to Nemo? Tak, chyba Nemo, co? Zrobiłam taką małą ilustrację ze zdjęcia, które znalazłam. Po prostu bardzo lubię w ogóle ćwiczyć sobie patrząc na zdjęcia. W szkicowniku to naprawdę jest spoko opcja. I tutaj mamy nawet obrys cienkopisem czarnym i do tego wszystko pokolorowane markerami na bazie alkoholu. Bardzo dużo jest tutaj markerów na bazie alkoholu w tym szkicowniku, ale właśnie tak jak Wam mówiłam, najbardziej lubię używać te trzy rzeczy, czyli markery na bazie alkoholu, kredki i ołówki. Dorobiłam też taką imitację wody, więc nie jest pusto, tylko dosyć ciekawie to wygląda moim zdaniem, mimo tego, że ilustracja jest naprawdę prosta.
Kolejny szkic w odcieniach różu. Chciałam jakoś tak użyć jednego koloru i nie kombinować za bardzo z innymi, więc też dodałam obrys różową kredką. Chyba też była to polichromos. Polichromosy super nadają się do szkiców, bo one zbyt szybko nie gubią tego swojego szpicu, więc mamy przez długi czas po prostu zaostrzoną kredkę. No i tutaj chyba też wykorzystywałam jakieś zdjęcie, więc na jego podstawie rysowałam portret. Teraz muszę chwilę poczekać, bo psy za oknem zaczęły szczekać. No dobra, więc styl taki szkicowy, bardziej dynamiczny. No, nie ma tutaj chyba nic za bardzo do powiedzenia. Tu dodałam jeszcze markera, po prostu bloczek i jak wiecie, ja bardzo lubię takie geometryczne dodawane tła. No i tak to wygląda. Chyba zbliżamy się powoli do końca, bo wydaje mi się, że jeszcze ze dwa, tak chyba dwa rysunki zostały. Tutaj mamy koalę. To zdjęcie tak mi się spodobało, że musiałam je przerysować, tylko właśnie w taki ilustracyjny sposób, bardziej, nie wiem, do jakiejś książki. No wydaje mi się, że to fajnie by pasowało, na przykład tutaj coś tam o koali i tutaj taki <laughs> rysuneczek. One są takie słodziachne. No i bardzo podobna technika, którą wykorzystywałam wcześniej, czyli markery i kredki, tylko kredkami dodawałam tutaj raczej obrys i troszkę takiego kreseczkowania, więc żeby pocieniować. Jeżeli ciągle mówię trochę, to możecie policzyć, ile razy przez ten film to powiedziałam. Ale żeby jeszcze uzupełnić tę ilustrację, dodałam dookoła takie listki, nie obrysowywałam ich, tylko żeby po prostu do takiego innego koloru, aby nie było tak szaro i brązowo, tylko aby coś tam się odznaczało. No ale moim zdaniem chyba fajnie to wygląda i przypomina miśka koale. I ostatni rysunek na dzisiaj. Tutaj mam w ogóle jeszcze taką kartkę podwójną, która mi zabezpiecza to, żeby nie przechodziły markery na drugą stronę, a tutaj jest po prostu taka przyklejona. Mogłam tutaj też w sumie coś narysować, ale już dałam sobie spokój. I ten ostatni rysunek to ilustracja słonecznika, jakoś tak na zakończenie, kurczę, tych wakacji. Robiłam go również markerami i kredkami. Kredkami raczej głównie właśnie obrys, ale też trochę kreskowania. I chyba była to brązowa kredka. Generalnie nic szczególnego, tak prezentuje się już skończony rysunek, który robiłam dosyć krótko, tylko trochę mi zeszło właśnie z tymi płatkami. No i w sumie to już wszystko z tego. Nie było nawet tak dużo tych rysunków, ale coś tam jednak porysowałam. Jest jakaś różnorodność w środku, są ołówki, kredki, markery. Nie używałam tutaj farb, bo moim zdaniem ten papier nie za bardzo się do tego nadaje. Dajcie mi znać na dole w komentarzach, który rysunek Wam się spodobał najbardziej.
Możecie zrobić to oznaczenie czasowe, żebym mogła sobie kliknąć, to będzie mi łatwiej. Ok, i w dzisiejszym filmie to już wszystko. Napiszcie mi w komentarzach, jakie macie spostrzeżenia, jeżeli chodzi o oglądanie przeglądów szkicowników. Ja Wam powiem, że mnie naprawdę zawsze inspirują, kiedy włączę sobie jakiś film z przeglądem, to później od razu jakoś automatycznie chce mi się rysować. Także mam nadzieję, że również ten film i Was zainspiruje. My w kolejnym odcinku widzimy się w środę o 15. Chyba tak, chyba to jest właśnie wyjątek. Także do zobaczenia i pa!